No i najpierw trzeba zmierzyć, tak? No to zmierz tapetę. O, i trzeba dobrze. I teraz trzeba, mama ci pomoże. O, i zaznacz. No.
17, tak jak miało być, super. Ekstra.
Pięknie.
Jest ok. Mama, ale zablokowałaś, teraz odblokuj.
O, przepraszam. Już pączek. Uwaga. O, schowam.
Pięknie. I gdzie tapetę się teraz kładzie?
I trzeba, gdzie się przykleja tapetę? Trzeba na drabinę wejść, tak? I zmierzyć jeszcze.
Chyba sufit będziesz tapetował.
Aha.
Jest ok. Wszystko wymierzone, zapisane.
No, wejdź na drabinę jeszcze.
Papa.
Papa. Ach, mam, dobrze, zabieram, tak, bo już nie potrzebujesz. Tutaj zmierz.